Dla Pasji Sportów Walki. Daniel Wojańczyk przed swoją walką na gali y, Contender Fight Night. Jak ci poszły te przygotowania? Czy się nie odbyło bez żadnych jakichś y, nieprzewidzianych akcji, kontuzji i tak dalej? Jak to wygląda?
Cześć, tak, tak, zostało już kilka dni dosłownie do walki, już jestem na końcówce przygotowań, teraz co dociąć parę kilogramów jeszcze ostatnich i w przyszły piątek tak zabawa. A jak przygotowania w porządku, ogólnie mikrourazów jak to zawsze w tym sporcie mogę powiedzieć nie brakowało, większych, mniejszych, ale wraz z moim fizjoterapeutą Dawidem Kocem z Rehapunktu oraz z profesorem Fickiem z Galen z Bierunia podziałaliśmy, no i na szczęście mam nadzieję, że wyjdę w pełni formy, dobrze przygotowany i, i będzie ogień za tydzień.
Y, Walczysz z zawodnikiem z Islandii. Y, Widziałeś jego walki gdzieś wcześniej na internecie? Y, Nawet no, mamy taką dobę, że w internecie dzisiaj można znaleźć wszystko. Zatem widziałeś jego walki, przygotowałeś się typowo pod zawodnika, czy robiłeś swoje, a wszystko zweryfikuje oktagon?
E, tak, walczę z młodym chłopakiem z Islandii. Wiem, że no jest to purpurowy pas brazylijskiego jiu-jitsu. Bardzo dobre warunki jak na tą kategorię wagową, na sześćdziesiąt jeden kilo. No to chłopak ma metr osiemdziesiąt, czyli wysoki taki. Debi-, debiutuje w M M A, więc walk w M M A jako tako no nie ma, nie miałem prawa obejrzeć, bo nie ma takich, ale wiem, no, że ten jego parter naprawdę stoi na bardzo wysokim poziomie. Widziałem też jego tam pracę stójkową. No to też mogę powiedzieć, no, że nie będzie to łatwe zadanie. No nigdy chyba takich nie ma. Ja też nigdy nie wybieram, nie kalkuluję na tym poziomie, z kim mi da organizator różnych organizacji się bić, z tym biorę walki, żadnych nie odmawiam. No wiem, że będzie, będzie ciężka przeprawa, no ale ja takie lubię i mam nadzieję, że no, damy dobrą, fajną, sportową walkę.
Więc przygotowania skupiłeś się bardziej y, na samej stójce, aby swojego zawodnika gdzieś wykończyć w stójce, czy być może, że również parter na tyle mocno chciałeś podszlifować, aby w tym parterze stawić mu no, jakiś opór?
E, ja od początku mojej przygody z M M A to w sumie właśnie skupiam się na wszystkich płaszczyznach, nie zamykam się tam na jedną daną. E, więc no działaliśmy na pewno dużo, dużo stójkowo, dużo zapaśniczo, bo z tego się też, e, jakby mnie to cechuje ta praca zapaśnicza, ale parterowo też bardzo dużo pracowaliśmy, więc zobaczymy, jak się walka potoczy. No jak będzie chciał używać tego swojego parteru, to myślę, że będę gotowy i paski w M M A nie walczą, więc dochodzą do tego ciosy i tak dalej, więc myślę, myślę, że będzie w porządku.
Dokładnie. Y, Twoim takim klubem macierzystym jest tutaj Olimpus w Dąbrowie Górniczej. Natomiast gdzie jeszcze się przygotowujesz y, do swoich walk?
E, tak, e, wywodzę się właśnie, reprezentuję klub Olimpus i większość, większość czasu spędzam tutaj, ale też chcę podkreślić, że no dużą, e, dużą część, e, swoich właśnie takich jednostek treningowych robię też w Matadores Katowice, tam z chłopakami pod okiem Tomasza Jeruszki oraz właśnie bardzo dużą, Bardzo dużo pracy stójkowej właśnie z Mateuszem Gątkiem zrobiliśmy. Od już, tak, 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 już od, już od kilku miesięcy razem działamy i naprawdę ta praca stójkowa też poszła do góry, więc y, mam też tam fajnych chłopaków, z którymi mogę tam y, trenować. Y, Patryk Likus, no znany zawodnik z K S W, już debiutował. Y, Szymon Basiakowski właśnie dzisiaj zdobył złoty medal na Almie w y, Bochni, więc mam fajnych chłopaków, jest jeszcze Adrian Kępa, więc, y, więc y, jak zawsze no, mam z kim tam porobić. No, są to chłopaki w podobnych kategoriach wagowych jak ja i, i no nie narzekam na brak sparring partnerów tam akurat.
No wcześniej gdzie się biłeś? Widziałem bodajże na twoim Sherdogu, to jest Wieczór Walk w Krakowie S W D, więc jakbyś mógł powiedzieć, jak wyglądały twoje walki, no te półzawodowe, ta wcześniejsza twoja przygoda na galach zawodowych, na galach.
E, tak, pierwszą walkę miałem na Husaria Fight Night, to była jedna edycja. Miała się, miały się odbyć następne, ale no niestety z sytuacją taką na świecie, a nie inną mieliśmy do czynienia i mam nadzieję, że jeszcze, że jeszcze będzie okazja, bo bardzo fajna była organizacja tej gali. Później dwie następne zrobiłem na Wieczorze Walk właśnie u Kamila Zawarskiego, też mega fajna organizacja i mam nadzieję, że będą kolejne edycje i będzie okazja się tam bić w Krakowie, bo naprawdę jest to wszystko fajnie przy-, przygotowane. Ostatnią walkę, no półtora miesiąca temu niecałe, miałem właśnie w Wałbrzychu na M C F F, to była gala, pierwszą edycję zrobili, bardzo fajnie im to wyszło, naprawdę super. Sam byłem w szoku, że to tak wszystko jest jak na pierwszą edycję też bardzo fajnie dopięte. No tam dałem dobrą walkę, udało się wygrać z lokalnym zawodnikiem, wszystko fajnie się potoczyło. No i przez to opcja bicia się na Contenderze, y, czyli jakby największej chyba organizacji w tamtym rejonie Polski. No co, trzeba korzystać, przygotowywać się i bić, jak są okazje.
Czujesz się już powoli przygotowany do walk w pełni zawodowych, mając doświadczenie również właśnie w tym semi-pro, gdzie właśnie te walki no temu służą, aby zawodnik sobie wyrabiał to doświadczenie później w walkach zawodowych.
Yy, no tak, robimy jeszcze te walki półzawodowe, no zobaczymy, jakie tam decyzje podejmie później trener, kiedy na to zawodowstwo. Mówię, ja, ja się cieszę, że są fajne opcje, żeby się bić. Yy, no te walki półzawodowe no nie różnią się dużo od walk zawodowych, bo tam jest różnica tylko, tylko czasu i braku łokci i kolan, e, na głowę, a tak to no też co, obywamy się z tą dużą publicznością, jeśli jest taka owa na danej gali. Do tego bijemy się już trzy rundy, tak jak w normalnym zawodowym M M A, więc no mówię, te walki są bardzo zbliżone i fajne to jest przygotowanie pod walki zawodowe, łapać to doświadczenie, robić tego jak najwięcej, a jak mówię, jak trener stwierdzi, że jestem gotowy na zawodowstwo, no to co, będziemy robić walkę zawodową.
Yy, Podchodzisz również do twojej pasji sportu walki w sposób pełni zawodowy, żebyś w przyszłości może chciał y, z tego żyć, jak żyje czołówka, dzisiaj wąska, ale może to się jednak poszerzy, czy dla ciebie to jest tylko jakiś tak naprawdę, e, no jest to hobby, pasja i dodatek do twojego życia takiego jakby codziennego, zawodowego, prawda?
Mm, Wiesz co, no żyć w Polsce z M M A to jest niestety no bardzo, bardzo ciężko, więc y, no większość zawodników, nawet tych, co już nawet jest w topie, też łączą to wszystko z pracą i, i kurczę, no i tak temu poświęca się kupę czasu, bo każdą wolną chwilę yy, spędza się na macie od razu po pracy, czy jak ma się dzień wolny od pracy, to czasem się robi dwie jednostki nawet, no różnie się to układa z pracą, ja akurat mam tak fajnie, że mogę sobie ten plan treningowy w miarę dobrze dostosowywać i robić te jednostki i cały czas się rozwijać.
Czołówka.
No a co da przyszłość, no zobaczymy, no nie, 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 nie planuję tak daleko wybiegać w przyszłość, no chciałbym, wiadomo, iść na głęboką wodę, cały czas się rozwijać i żeby było zdrowie i robić naprawdę mega, mega, mega fajne walki, a no zobaczymy, no zobaczymy.
E, Tutaj w Olimpusie również trenuje e, Grosicki Andrzej, trenuje również e, Piątek Iga. E, Więc co tutaj może powiedzieć o tym klubie Olimpus Fight Club u trenera Adriana Bobra? Mm, Albowiem z moich takich obserwacji naprawdę wielu zawodników y, trenuje mm, i bierze udział w walkach zawodowych. Czy półzawodowych.
E, no tak, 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 no Andrzej, mój serdeczny przyjaciel, no bił się parę razy półzawodowo, no teraz długo, długo nie miał e, walki, no bardzo fajny zawodnik, też głównie w Olimpusie też z nim robię, bo też jest, no bije się kategorię wyżej ode mnie i zawsze, zawsze razem się tam targamy na treningu, jak to mogę powiedzieć, ale no mam nadzieję, że niedługo też zawalczy, że będzie, że wskoczy w ten gaz treningowy i będzie miał okazję się bić. No Iga no jest chyba z nami gdzieś od roku, półtora, trenuje, rozwija się fajnie, była ostatnio na właśnie tam mistrzostwach Europy bodajże, czy Polski, Alma, e, no zdobyła tam chyba r-, srebrny medal z tego, co się, co się dobrze orientuję, więc też fajnie, no widać, że przepracowała ten cały rok, czy mówię, czy nawet lepiej niż rok tutaj pod okiem trenera Adriana oraz zapaśniczo też pod okiem, e, Krzysia Dziada, naszego trenera od zapasów. No i co? I są wyniki fajnie, no mówię, fajnie jak jeszcze chłopaki będą się rozwijać i też walczyć dalej półzawodowo, bo chyba aktualnie tylko ja z klubu się biję półzawodowo. No ale tam wiem, że jest kilka ciekawych planów, no zobaczymy, jak się to tam będzie rozwijało. No i ja co do Andrzeja, no mam nadzieję, że no wróci, wróci niedługo do oktagonu, no ale zobaczymy, jak to się tam wszystko poukłada.
Mm, Z twojej perspektywy w walce wszechstronnowej uważasz, że lepiej się skupić na swojej głównej płaszczyźnie i ją cały czas jakby pielęgnować na tyle, że mm, żeby umieć wybrnąć z sytuacji podbramkowych w innych płaszczyznach, czy jednak się skupić na wszystkim po trochu, y, na tych wszystkich płaszczyznach po trochu, albowiem są różne na ten temat opinie.
Wiesz co, no ja mogę tak osobiście powiedzieć, no wiadomo, trzeba rozwijać te wszystkie płaszczyzny, bo kurczę, no nie można się skupić tylko na jednej, bo się później, no i ktoś jest stójkowiczem, spotka dobrego stójkowicza lepszego od siebie, no i co wtedy, nie? Więc no trzeba rozwijać wszystkie płaszczyzny po kolei, no to jest M M A, więc no tu działamy góra, dół, góra, dół, góra, dół i trzeba mieć wszystko opanowane, tak to pod kontrolą, no ale wiadomo, no każdy chyba raczej z zawodników ma tam jakieś swojego konika, no i nad nim też się na pewno wiele skupia, ale mówię, rozwijamy się wielopłaszczyznowo i ja też stawiam, żeby robić wszystko, a nie skupiać się tylko na przykład na jednym.
Mhm. Y, Jest jakiś zawodnik, który dla ciebie pozostaje wzorem, mm, wzorem, na którym się wzorujesz i byś chciał, powiedzmy, w- nawet styl walki dostosować, tak jak on walczyć na przykład? Jakiś wzór twój sportowy?
Yy, Kurczę, no jest kilku naprawdę fajnych zawodników, z którymi gdzieś tam czasem zaglądam i ten, ale nie mam chyba takiego jednego, jednego, na którym bym się wzorował, bo mówię, fajny jest Dustin Poirier na przy- walczący w U F C. No ale mówię, to jest typowy striker taki, ale też ma mocne zapasy i w ogóle. yy, No ja mówię, ja typowym strikerem nie jestem, więc, więc mówię, no ciężko mi. Podglądam kilku zawodników, no nie mówię, nie będę wymieniał, bo to jest temat, można, można <laughs> spekulować i rozmawiać na ten temat długo, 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 ale, ale no nie mam tam jakiegoś, mówię, swojego tam ulubionego, żebym, że będę walczył tak jak on i robił większość rzeczy tak jak on. Po prostu chcę miksować to wszystko, odbrać, y, od kilku, no i stworzyć po prostu swoją najlepszą wersję.
No jak się zaczęła właśnie twoja pasja sportu walki? Jakbyś się mógł y, cofnąć i nam opowiedzieć tutaj o historii twojej pasji sportowej.
Yy, to tak, yy, no ja zawsze się interesowałem, tak mogę powiedzieć, sportami walki. No gdzieś w szkole, no nie powiem, <laughs> nigdy nie odmawiałem jakichś tam bujek czy coś, bo zawsze miałem też, yy, ten byłem najmniejszy i zawsze się najwięcej osób nie czepiało, więc, yy, bo biję się też w tej kategorii sześćdziesiąt jeden, więc wiadomo, nie jestem gdzieś tam jakimś, yy, gigantem i mówię, i nigdy sobie w szkole nie dawałem jakoś tam w kaszę dmuchać, mimo to, że byłem malutki, to i tak gdzieś tam ten charakter zawsze pokazywałem. A mówię, a moja sporta, y, moja przygoda ze sportami walki zaczęła się tak, że właśnie po śmierci świętej pamięci mojego brata, kurczę, musiałem gdzieś wyładować negatywne emocje, yy, żeby nie szukać jakichś tam innych rozwiązań i tak trafiłem na salę, żeby wylewać te negatywne emocje i do dnia dzisiejszego jest to chyba najlepszym sposobem na takie właśnie jakieś doły czy coś, jak człowiek ma w życiu. I mówię, później już to tak wyszło, że stało się to nawykiem i no mówię, robię to zazwyczaj codziennie i już bez tego raczej sobie nie wyobrażam funkcjonowania, więc mówię, trochę smutku w tej całej historii, tak to mogę powiedzieć, ale, ale no mówię, no innej drogi bym na dzień dzisiejszy nie wybrał.
Więc twoim pierwszym klubem właśnie był tutaj Olimpus. Tutaj trafiłeś do...
Nie, ja, tre-, yy, <laughs> ja trenowałem w Częstochowie właśnie z moim serdecznym przyjacielem Łukaszem Mielczarskim, którego pozdrawiam. No kiedyś yy, bił się zawodowo, teraz niestety yy, obowiązki zawodowe, no i niestety też problemy ze zdrowiem nie pozwalają mu. A później, bo wtedy też mieszkałem w Częstochowie i tam właśnie akurat z, z Łukaszem zacząłem trenować, a później trafiłem tutaj do Olimpusa, e, zacząłem trenować właśnie pod okiem Adriana Bobera już kilka dobrych lat temu. E, mega dużo zawdzięczam całej olimpusowej rodzinie. Później okazało się, że Olimpus właśnie się bardzo dobrze przyjaźni z Matadores Katowice. E, no i tak wyszło, że działamy sobie raz tutaj, raz tam i uzupełniamy się. Mówię, większość czasu jestem tutaj w Dąbrowie, ale dużo też czasu spędzam w Matadores, bo mówię, jesteśmy dwoma zaprzyjaźnionymi klubami i wszyscy się tam mega dobrze trzymamy i mam nadzieję, że taka dobra relacja będzie się cały czas utrzymywać, bo naprawdę jest super.
Się tak skupiając na chwileczkę przy trenerze, jak ci się współpracuje z samym Adrianem, jak, jakby co możesz powiedzieć o jego metodyce treningowej i o tym, no jak ciebie prowadzi w tej twojej przygodzie w sportach walki, w M M A?
Yy, nie no, Adrianie to wiadomo, złego słowa nie powiem, bo to jest yy, złoty, czu- <laughs> złoty człowiek i naprawdę dobrze nam się działa, dużo mi rzeczy pokazał i naprawdę tak jak tutaj przyszedłem do Olimpusa, to miałem tam jakieś podstawowe umiejętności w ogóle, ale byłem taki, jak on to mówi, nieokrzesany, czyli no, no trzeba było to wszystko poukładać, posklejać w całość, no i dalej się rozwijać. No i tutaj w Olimpusie pod jego okiem, mówię, dużo, duży naprawdę postęp zrobiłem. No i jako trener naprawdę dużo mi pomaga. Prywatnie też mamy kontakt, więc zawsze jak jest jakiś problem, czy to sportowy, czy nawet prywatny, to może mogę sobie z nim porozmawiać, więc mówię, mega fajnie, ale i też jest możliwość właśnie jeżdżenia do tych Katowic, żeby tam się w Matadores rozwijać i to też naprawdę bardzo dużo daje, więc ja jestem naprawdę im wszystkim bardzo wdzięczny, a mówię, oficjalnie Adrianowi <laughs> mogę podziękować po raz kolejny.
I chyba również życzyć zdrowia. Natomiast moje następne pytanie dotyczy bardziej rynku sportu walki. Zatem jak obserwujesz całą scenę sportu walki, wiadomo, jest ten pęd ku gal freakowych, show biznesowych. Jak ty jako młody zawodnik, jak to wszystko widzisz, jak to oceniasz z twojej perspektywy?
No kurczę, tak to wygląda, że no niestety te freakowe gale chyba stały się bardziej, bardziej popularne w Polsce niż chyba nawet te największe organizacje, bo mówię, no te garze, jak to się słyszy, czasem te kwoty jakie są, to jest po prostu No wiadomo, no mają swoją popularność, no ludzie lubią, lubią oglądać tą popularność i zawsze ludzie lubili ob- oglądać głupoty. No w tym przypadku wiadomo, no oni się też przykładają, trenują, no ale porównując na przykład zawodowego zawodnika, który kurczę, yy, który kupę czasu spędza na macie, poświęca temu w sumie całe życie, bo wielu zawodników wywodzi się z różnych innych dyscyplin sportu walki i jest w tym od małego. Yy, I nagle dostaje takie za zawodowe walki śmieszne pieniądze w porównaniu do tych freakowych, gdzie oni, wiadomo, no mają swoją pozycję zbudowaną na Instagramach, Facebookach czy, czy tam yy, TikTokach, bo to chyba teraz też jest modne, ja już nawet się sam pogubiłem. No i później trenują dwa trzy miesiące yy, i dostają naprawdę kwoty takie, że, że zwalają z nieba. No ale no to, to nie my decydujemy, bo to w sumie publiczność, bo to oni to chcą oglądać, oni to wykupują. Ci młodzi chyba, nie wiem, bardzo się tym, tak powiem, jarają i mówię, no my mało co możemy zdziałać, my jako tam sportowcy, a ja mogę mówić już o tych zawodowcach, którzy są już półkę najwyżej w Polsce, no są w tym od ten, od najmłodszych lat, no i mówię, dla nich to jest chyba najgorszy taki ból. Nie powiem, bo jest kilku freakowych zawodników, co naprawdę prezentuje fajny poziom sportowy i do, dużo się do tego przykładają, bo to naprawdę widać. Ale mówię, no to są tam jakieś dane jednostki, też nie będziemy wymieniać tutaj, żeby nikogo nie obrazić i tak dalej. No wiadomo, no oni mają swoją pozycję zbudowaną, yy, swoją popularność. No a co? No my nic nie zrobimy, no niestety, no nie ma takiej sprawiedliwości, to trochę boli człowieka, no ale no zobaczymy, jak się to będzie rozwijać w dalszych latach, ale wydaje mi się, że te freakowe gale no będą przebijać niestety te zwykłe.
W związku z tym nie miałeś kiedyś takiej myśli, aby może sam się pobawić yy, w w jakieś yy, vlogi internetowe, w jakieś YouTube, aby się stać na tyle popularny i wejść do tych właśnie freakowych organizacji i tam zarobić już pieniądze kosmiczne, że tak powiem.
No ja chyba urodzonym youtuberem <laughs> nie, czy, czy ten nie zostanę, więc chyba nie, nigdy o tym nie myślałem, bo od początku yy, no tak bardzo się przykładam do, do, do M M A i raczej uważam siebie za sportowca niż za jakiegoś freaka, no i nie, nie przebijało mi to przez myśl. Ja chcę sportowo się rozwijać, bić się na fajnych organizacjach w Polsce, żeby było zdrowie, żebym się rozwijał. Myślę, że jest to możliwe, ale to wiadomo, cały czas ciężka praca. No nie zarobię tyle co freak niestety, to już wiem na dzień dzisiejszy i to się niestety nie zmieni. Ale, ale nie, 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 ja jestem typowo sportowcem i, i nie będę, nie będę tego na pewno zmieniał. No i tak pozostanie.
Daniel, zatem będziemy się zbliżać powoli do końca naszej rozmowy. Yy, Jakbyś chciał komuś podziękować, kogoś pozdrowić, czy coś powiedzieć po prostu na koniec yy, tego wywiadu, twój czas.
No to tak, chciałbym na pewno podziękować wszystkim moim sponsorom, Yy, bo dzięki im wsparciu mogę naprawdę, naprawdę dużo, dużo, dużo robić tych jednostek treningowych, bez tego wsparcia byłoby mi ciężko, bo wiadomo, no niestety całe przygotowania i tak dalej, no to pochłaniają troszkę pieniążków, więc ja im dziękuję w- za wsparcie, przede wszystkim też mojemu fizjoterapeucie, któremu powie- już wspominałem wcześniej, Dawidowi Kocowi z Rehapunktu, który mnie cały czas gdzieś tam naprawia podczas tych przygotowań i, i jest możliwość cały czas trenowania, pomimo że tych mikrourazów nie brakuje. Właśnie profesorowi Fickowi z Galen, z Bierunia, bo też mnie naprawia, <laughs> jak mam jakiś poważniejszy problem, to zawsze dzwonię yy, i spojrzę swoim fachowym okiem na mnie i, i, i zawsze coś tam pomoże, więc dziękuję bardzo. Yy, No przede wszystkim wszystkim z klubom, yy, wszystkim yy, osobom z klubu i trenerom z Olimpusu yy, za pomoc w tych przygotowaniach i za to, że jesteśmy taką fajną mega rodziną, za wszystkim, yy, wszystkim trenerom i chłopakom z Matadores, że mam możliwość i mogę zawsze tam jeździć i się rozwijać, więc też im jestem mega wdzięczny. No i co? No chyba wszystko z mojej strony.